W posługiwaniu w tej wspólnocie, a także by Matka Najświętsza otaczała przemożną opieką.
Czcigodny przewielebny jubilacie, księże proboszczu, dziekanie, prałacie. Wierny swemu powołaniu obchodzisz dzisiaj czterdziestą pierwszą rocznicę kapłańskiej posługi. Razem z Tobą dziękujemy Panu za te lata pełne radości, trudu, doświadczeń i zmagań, a wszystko to w służbie Bogu i ludziom. Dzisiaj na kolejne lata Twej posługi pragniemy życzyć Ci długiego życia w zdrowiu, Bożej miłości, matczynej opieki, ludzkiej dobroci, anielskiej cierpliwości, obfitości wszelkich łask Bożych. Zapewniając o swojej modlitwie, życzy Akcja Katolicka Grupa Krwi Chrystusa.
Księże prałacie, z okazji czterdziestej pierwszej rocznicy święceń kapłańskich życzymy Cię, aby dobry Bóg obdarzył Cię dobrym zdrowiem, potrzebnymi łaskami i darami Ducha Świętego, a Maryja miała swoich opiece. Życzenia od swego różańca. Szczęść Boże. A jednocześnie zapewniamy o modlitwie.
A teraz dokonamy,
Kochani, dziękuję bardzo za pamięć, dar modlitwy, bo ona jest zawsze księdzu potrzebna. I dlatego jutro rozpoczynamy rok kapłański. Szczególnie właśnie chcemy prosić o pamięć od jutra przez ten najbliższy rok, abyście pamiętali w swoich modlitwach o kapłanach. I tych pracujących, i tych, którzy już odeszli po nagrodę do Pana, i tych, którzy się przygotowują, czy których Bóg będzie szukał pośród waszych rodzin. Pamiętajmy, bo to jest nasza wspólna sprawa. Bóg zapłać.
zanim wyruszymy z procesją, zostały przyniesione do świątyni wianki, które w tym dniu się święci na zakończenie oktawy. Więc ci, którzy mają, bardzo proszę, te wianki, symbol życia, zostaną.
Módlmy się. Panie nasz Boże, Ty wszystkim stworzeniom dajesz pokarm o właściwym czasie. Ty nakazujesz rosnąć trawie, ziołom i zbożu, aby stawały się lekarstwem i pożywieniem dla ludzi i zwierząt. Od Ciebie pochodzi bogactwo wody i słońca dla ziemi, aby wszystko, co zieleni się rozkwita, owocowało, gdy przyjdzie czas zbiorów. Prosimy Cię, pobłogosław przyniesione do Ciebie pierwociny zieleni tego roku, młode pędy zbóż, trawy, zioła i kwiaty. Zachowaj je od zniszczenia, aby wzrastały, radowały oczy, przynosiły jak najobfitszy plon i mogły służyć zdrowiu ludzi i zwierząt. A skoro Twój Syn, nasz Pan Jezus Chrystus, raczył przyjąć postać chleba i wina wypracowanych przez człowieka z Twoich darów, spraw niech Najświętszy Sakrament ołtarza ustawicznie leczy, pokrzepia i odnawia naszą naturę, abyśmy w miłości przynosili obfity owoc i przybliżali odnowienie i powrót do Ciebie całego świata, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Za chwilę wystawienie Najświętszego Sakramentu i przejdziemy w procesji eucharystycznej do czterech ołtarzy, śpiewając pieśni eucharystyczne, a po przyjściu odmówimy litanię do Najświętszego Serca Pana Jezusa. Również chcę przypomnieć jeszcze i powiadomić parafian, miła wiadomość, mianowicie w tym tygodniu rozpocznie rekolekcje przed święceniami diakonatu nasz parafianin Adam Jarząbek. Dlatego polecajmy Bogu w modlitwie Jego, żeby jak najlepiej przygotował się i rzeczywiście później służył najpierw jako diakon, a potem jako kapłan. Święcenia diakonatu przyjmie w Krakowie w seminarium księży Salezjanów w, najbliż- w następną sobotę.